Cześć siemaneczko, witajcie, z tej strony Filip os. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii Polska Wieś. Tu widzicie, są uszykowane dwa ciągniki, dwa Ursusy. Pierwszy to jest C czterdzieści jedenaście, drugi C trzysta trzydzieści. No jara tu mnie denerwuje trochę, tak krzywo stoi. Ale dobra, pierwsze co bym chciał powiedzieć, to dajcie subika, zostawcie łapeczkę i no tyle w sumie. To jak widzicie sobie C trzysta trzydzieści stoi stronem, a czterdzieści sobie z yy, rozrzutnikiem, więc wiecie co to oznacza. A oznacza to dokładnie to, że dzisiaj jest akcja obornik. Właśnie. Yy, dobra. Już wszystko, już wszystko ogarnę, ogarnięte, więc co? Myślę, że zaczynamy, nie? Kurczę, z tym ładowaniem tego obornika to jak widzicie ogólnie krowy mi trochę go naprodukowały, ale też przywiozłem trochę od sąsiada, tam jedną przyczepkę czy tam dwie przywiozłem i zapłaciłem mu tam dwie stówki. Dobra. Trochę krzywo, ale no tak będzie git. Trochę dziwnie się tym trollem ładuje, ale jest, jest dobrze. Ogólnie podjechałbym inaczej, ale no nie idzie, bo ło, dalej nie sięgnie, nie ten troll. Ło, dobra. Przeciążyło tą trzydziestkę także. Dobra, ona ma szybkie obroty ogólnie. A, nie jest źle. Dobra. Tu spod tego, tego najpierw weźmiemy sobie. Zobaczcie to. U. Akcja obornik dzisiaj, więc zostawcie subika, żeby was takie akcje jak dzisiaj na przykład nie ominęły. Kurczę trochę. Więc w następnym odcinku już wam mogę powiedzieć, że będzie orka. Te, o, też trzydziestką, bo dwuskibowy pług to nie pasuje do czterdziestki. Więc dzisiaj trochę tym, trochę tym, a jutro tylko trzydziestką. Dobra, trochę tu poczaskam sobie tą myszką. <laughs> Nie. Jak wiecie, głośno słychać ogólnie w mikrofonie. Już przepraszam was za to, że serio słychać tą klawiaturę, ale już serio nie wiem co zrobić. Możecie mi wpisać w komentarzach, co mogę zrobić, no ale już serio nie wiem, bo wszystko wszędzie słychać.
Dobra, włącza, załączamy sobie G P S a. X. A, ja nie mogę tego trzymać, dobra. I my tylko jedziemy. Dobra, załączamy sobie tutaj wałek i lecimy. Ach, ale idzie maszyna. No, prawie cztery minuty. Dobra. Zaraz tutaj zobaczymy, ile nawiezienie trzydzieści dwa procent, a tu? Nawiezienie zero. O, co, coś tam dało. Można tak powiedzieć. W sumie. Czekajcie, to tu? Czy to tu? Jeszcze tu, nie, nie, nie. To tutaj. O właśnie. No, i lecimy sobie. Teraz pod górkę. A, czterdzieści daje radę. To całe szczęście, bo tu nie dała rady z takim rozrzutnikiem to. Dobra. Tu pod drzewami to... Kurczę, drzewa będą. Bo to obornika to trochę, ale nic się nie stanie. Może większy rośnie. Nie no. Ogólnie chciałbym dłuższy dzisiaj odcinek zrobić, ale no czyli nie wyjdzie, bo no wiecie, jak jest z tym u mnie e, tym wrzucaniem. No jak widzicie, jeszcze tej słomy nie wygarnąłem. To będziemy wygarnąć ogólnie. Dobra. Lecimy. Tylko najgo, najlepsze jest to, że nie, nie wiem teraz, którędy. Tędy? Tędy nie, na pewno. Tylko tędy co najwyżej. X. Dobra. O, no trochę przejazdu nam to starczy, wam powiem. Widać to w ogóle jakoś różnica tutaj. Tak średnio. Nie oddziela się nawet ten obornik od ścierniska.
Trzeba wozić na ten. Jak będzie dał radę. O, o, pota potalerzowane będzie. Potalerzowane i teraz tak. Czekajcie. Raz. Nie, tu nie. Teraz raz, dwa, trzy. Tutaj gdzieś. Będzie potalerzowane i to poramy, nie? O, dobra. Jeszcze ponad pół tony to nam zostało. pięćset litrów. O. Ponad pięćset litrów. To nam starczy jeszcze chyba w dół, co? Czy nie? Czy załadujemy i dopiero wtedy pojedziemy, bo już nie wiem. A, pojedziemy jeszcze raz. Najwyżej pod górkę sobie... O, teraz tak. Tu teraz chyba jechaliśmy, nie? Coś wydaje. Od razu za tym orać i... O, dosyć szybko ubywa ten obornik. W sumie zrobiliśmy parę przejazdów, to nie tak szybko. No, a resztę sobie zostawimy. Zawsze się resztę na koniec zostawia. Raz, dwa, trzy, to chyba to. Zaraz zobaczymy. Teraz chyba ten jechałem, jak się nie mylę. Tak. Więc teraz sobie pojedziemy tutaj. O, czyli idealnie z tym. Tutaj z tym silosem. O! Dobra, nieważne. Dobra. Dobra. I ładujemy sobie. Na tył najpierw. Kurczę, mi się znowu te strony pomyliły.
O, tą trzydziestkę to to przeważa i to dosyć mocno. O. Trzeba tak jakoś brać, bo no inaczej to my tego tu nie, nie naładujemy. O, cyk. O, kurczę, dobra. Dobra, zrobimy tak. Dobra. Dobra. Już chyba ostat-, ostatnie widły. Tak, też mi się tak wydawało. No niech sobie one tu wiszą w powietrzu. kontrol C. Lecimy i teraz to. O. Nie, czekaj, kontrol X, tak. Szkoda, że tego nie widać, serio. Nie wiem, jak to było na normalnym ściernisku, ale mi się wydaje, że to te chyba są lepsze tekstury tutaj niż tamte, nie? O, dwanaście minut. No to, to tutaj zdążymy zrobić. Nie tu, ej, ej, ej.
Teraz tu. I lecimy. Poczekajcie chwilę. Chcę zobaczyć, ile to jest procent nawiezienia. Nawiezienie dwadzieścia procent. Malutko. Kurczę. Gdyby podwójną dawkę. Nie no, podwójnej dawki nie będziemy tutaj dawać. Myślałem, że to jakoś dalej rozrzuca, ale nie. W sensie, że ten. Że pisało chyba na cztery, ale to nie przy tej. Przy, nie przy tym. Nie przy tym rozrzutniku. Mam trzynaście minut odcinka dopiero to. Teraz chyba tutaj. Nie tu. Tylko tu, o właśnie. X. Dobra. Ale tak szczerze to nie wiem, czy nie zmienię tych, tego ścierniska na normalne. Nie wiem, czy w ogóle idzie. Chociaż w sumie, nie wiem, zobaczę. Ale raczej nie. Podobają mi się te tekstury. Znaczy tak, podobają i nie podobają w sumie. Teraz to gdzieś tutaj. W sensie tu. Idzie? I idzie. Coś mi się wydaje, że gdzieś tam jeden przeniósł ominąłem i strasznie ten. Strasznie mało. Coś mi się wydaje, że mało tego obornika, jakby tylko trzydzieści procent to coś mi to jest dziwne, ale no niech tak będzie, nie?
Jak damy radę, to sobie wywieziemy jeszcze tam. A w ogóle czekajcie, chcę coś zobaczyć. Wyjdę i zobaczymy. Czy tam jest jakieś niższe to ściernisko? Nie. To to jakby... Nie, wydaje mi się. Dobra. I teraz sprawdzimy sobie. Tu nie widać obornika. No i tu też nie widać. Nie wiem, co to jest. Jak to w ogóle to zrobić, nie? Żeby to jakoś było tutaj widać. Dobra. Lecimy ten ostatni przejazd. I wtedy nam zostanie ostatni tam. Przy silosie. Trzeba jakoś to sobie, wiecie, zapisywać. Ale... Że wiecie, wiedzieć gdzie to... Gdzie to było skończone w ogóle, nie? Żeby wiedzieć, gdzie żeśmy skończyli ten ostatni przejazd. A co, dobra. I lecimy. No a te trzy minuty nam zostały. Może zdążymy w sumie. Czekajcie, trzydziestkę sobie przestawimy. Tu bardziej do przodu ją damy, żeby to bardziej tutaj wyczyścić. Teraz tak. O. Nie tu. Znowu się tu. Dobra. Ło, ale nam uniosło tą trzydziestkę. Zobaczcie to. No i super. Ej, no teraz to ja tego nie podnosiłem. Ja się podniosło. Dobra. <clears throat> osiemnaście minut dopiero, dobra. Jeszcze coś tu na pewno zdążymy zrobić. Chociaż te dwie minuty. O! Kurczę, dobra.
Dobra, tak wolno się wraca, ale jeszcze tutaj bardziej do przodu trzeba będzie podjechać. Żeś, żebym to tutaj wysypał tak, że... Dobra. Dobra, cyk tutaj. Dobra, ja to pole ogólnie dokończę sobie po, poza odcinkiem, co nie ten, nie zdążymy. Cyk, ło. Mam nadzieję, że... O, to resztę tutaj obornika uda nam się jakoś zebrać. A jak nie, to wiadrem albo widłami tutaj. No i co? <laughs> Ło, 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 ło. Tutaj ostro żeśmy teraz polecieli. No nie. Dobra, przepraszam, że słychać tak tą myszkę. Nie, no mówię, piszcie mi w komentarzach, jak to tutaj, jak wiecie, jak to zrobię, bo szukałem poradników serio na YouTubie, ale no żadnego takiego fajnego nie znalazłem. Więc <clears throat> piszcie mi, jak wiecie. Dobra, więc co? Ja to pole sobie, tak jak mówiłem, dokończę poza odcinkiem. X. Jeszcze sobie na, naładowaliśmy tutaj, zdążyliśmy. Ten ostatni przejazd musimy przejechać. Jeszcze. Byłem pewny, że nam się uda, ale jednak nam się nie udało. Więc co? Ja tu będę sobie dokończę to pole. I do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!